Cześć przyjaciele, padło pytanie, czy modlę się za datki. Być może jest to spowodowane filmikiem z telewizji.
A pastor został wyrzucony z biurowca, gdzie za dobrowolne datki modlił się za potrzebujących.
Tutaj pani sugeruje, że modlę się o wiernych za datki. Jednakże to jest nieprawda, ponieważ modlę się za darmo. To Jezus Chrystus zapłacił za ciebie, więc ja nie potrzebuję twoich datków. Co to znaczy modlę się za datki? To znaczy, że no wrzuć choćby jeden złotniaczek, a się o ciebie pomodlę. To jest nieprawda. Nie musisz wrzucać nawet i pół złamanego grosza, żebym się o ciebie pomodlił. Oczywiście, jeśli ktoś chce darować coś, dać coś za darmo, to jest na to jest na to możliwość i przestrzeń. Są na to różnego rodzaju zrzutki, konta bankowe, zbiórki i tak dalej, i tak dalej. Ale to nie znaczy, że modlę się za datki. To Jezus zapłacił, więc modlę się za darmo i zawsze i całe życie będę modlił się o was za darmo. Jeśli ktoś chce wesprzeć tą służbę, to może dać datek, ale to jest zupełnie co innego. Więc aby była jasność, niech każdy przyjdzie, kto chce, za darmo, na mocy imienia Jezus. Zapraszam.